Siema, ja jestem Trzeci. W dzisiejszym odcinku otworzę sobie 14 Brawl Boxów. Także zobaczymy, co z nich wypadnie. No i zapraszam was do oglądania. Okej, a więc lecimy z pierwszym Brawl Boxem. Zobaczmy, co w nim będzie. 19 monet, do Gina 4 punkty, do Nity 10 punktów. I lecimy z drugim Brawl Boxem i 30 monet, do Rico 6 punktów, do Penny 7 punktów i to tyle. I kolejna skrzynka 18 monet, do Rose 5 punktów, do Bulla 7 punktów i mamy jakiś bonus, czy to będzie ticket? Tak, ticket. Fajnie jakby poleciały gemy, ale dobra, lecimy. Kolejny 13 monet, do Jessie 6 punktów, do Barleya 6 punktów również i mamy bonus, zobaczmy. Aj, tickety niestety. Przydałyby mi się gemy. No i dobra, lecimy z kolejną. 19 monet, do Bo 4 punkty, do Nity 4 punkty tak samo. No i bonus, cały czas tickety. Dobra, zostało nam 9 skrzynek, 16 monet, do Daryla 10 punktów oraz do Gina też 10 punktów. Dobra, i jeszcze zostało nam 8 skrzynek, 18 monet, 5 punktów do Rico, do Bo 7 punktów i czy będą w końcu gemy? Nie, niestety bilety na wydarzenie. Dobra, więc kolejna skrzynka, aż 50 monet. Także naprawdę sporo. Punkty do Jessie, 4 do Jessie i 8 do Bulla. Dobra, i 6 skrzynek pozostało. Dobra, 30 monet, do Dynamike'a 6 punktów, do Poco 8 punktów. No i lecimy. Zostało nam 5 Robloxów, 16 monet, do Gina 8 punktów, do Brocka 10 punktów. Wraz z ostatnią rzeczą w tym Brawl Boxie jest 5 klejnotów. Teraz przewidziałem i tak właśnie myślałem, że będzie 5 klejnotów, to znaczy gemów. I mam ich teraz 140. I dobra, zobaczmy, jeszcze zostały nam 4 skrzynki, 50 monet, do Karla 5 punktów, do Bo 25 punktów. I zobaczmy, to będzie ticket albo token doubler. O, gemy, bardzo dobrze. Bardzo dobrze, gemy. W końcu jakieś gemy. 50 monet znowu. Do Bo 6 punktów, do Poco 10 punktów. I jak teraz by poleciały gemy, to już bym się naprawdę zdziwił. Także zobaczmy. No, wiedziałem, że to nie będą gemy. To już by było za mocne.
Dobra, zostaną nam jeszcze dwie skrzynki, także zobaczmy. 23 monety, no nie za dużo i myślę, że to będzie słaba skrzynka. 4 punkty do Bulla, do Barleya 15, no i jak mówiłem, słaba skrzynka. Ale dobra, została nam jeszcze jedna skrzynka, no i zobaczmy, może ona nam właśnie przyniesie szczęście, ta ostatnia skrzynka w dzisiejszym odcinku już tutaj skacze, domaga się, żeby ją otworzyć, także otwieramy. Ojej, a to jest jedna z gorszych skrzynek, bo aż 15 monet, to znaczy nie aż tylko 15 monet. No i do Jessie 6 punktów, do Nity 8 punktów, ale jeśli tutaj byłyby gemy, to odratowałoby to sytuację i zobaczymy, są gemy. Także ta skrzynka nie była jednak najsłabsza w dzisiejszym odcinku. No i trochę gemów udało mi się zebrać, także jestem dosyć zadowolony. No i dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka do końca. Jeśli obejrzeliście ten odcinek, jeśli dotrwaliście po prostu do tego momentu, to napiszcie Brawl Box, a ja przypnę Wam serduszko. Także to by było na tyle. Jeszcze ostatnią rzeczą, którą zrobię, to zapraszam Was do mojego klubu w Brawl Stars. Klub ma nazwę Klub Trzeciego. Klub jest dostępny od 0 pucharów, także każdy może tam dołączyć. No i musicie się spieszyć, ponieważ jest tam bardzo mało miejsc, ale na pewno tam dołączycie, ponieważ wyrzucam osoby, które są nieaktywne przez miesiąc. Także trochę miejsc się zwolni i myślę, że to jest dobra opcja i nie to, że nie lubię tych osób czy coś, tylko po prostu klan musi się rozwijać i jeśli chcecie, to możecie dołączyć do tego klanu z powrotem, jak odpalicie sobie Brawl Stars i wtedy już nikt was nie wyrzuci. No chyba że znowu będziecie nieaktywni przez miesiąc, ale dobra, bez zbędnego już mówienia, to by było na tyle, no i cześć!